Apokalipsa według świętego Jana, rozdział 22, werset 17. I kto odczuwa pragnienie, niech przyjdzie. Kto chce, niech wody życia darmo zaczerpnie. Odkrywamy tajemnice Ewangelii.
Wspólne życie człowieka i Boga to miłość. Fragmenty wykładu z 29 marca 2016 roku. Jezus Chrystus jest świadectwem pracy, jaką człowiek wykonuje w świecie nieba. Jakie to jest świadectwo pracy? Nieustanna miłość i miłosierdzie dla wszelkiego stworzenia. Dosłownie tak jest. Będziemy po prostu takimi jak On, czyli nieustannie kochać wszelkie stworzenie. Co to znaczy miłość w rozumieniu najwyższym, duchowym? Miłość, stawać się jednością, być zjednoczonym, być pełnią. Miłość, stawać się jednością, być połączonym. Miłość to Jezus Chrystus przychodzi z miłości do nas, abyśmy byli jednym z Nim, abyśmy byli w Niego włączeni, abyśmy mogli z Niego pić, abyśmy byli włączeni w Jego naturę doskonałego życia. Czyli miłość jest to jedność z naturą życia. Więc prawdziwa miłość do Boga to jest jedność z naturą życia, Jego życia. On jest życiem. Więc miłość prawdziwa jest to połączenie naszej natury, zjednoczenie naszej natury z Chrystusem. I On w nas już istnieje. Bez Niego już nie ma życia, bez Niego już jest grzech, bez Niego jest klątwa. On jest prawem, prawdą, doskonałością. Dlatego nie będzie już niczego godnego klątwy, dlatego że nie będzie już rozdwojenia. Będzie miłość jednoczyła. Miłość nie są to wspólne sprawy li tylko. Miłość to wspólne życie, wspólne zjednoczenie. Miłość to jedność. Gdy ludzkie miłości są rozrywane, pojawia się lęk. Gdy natomiast miłość, która jednoczyła człowieka i Boga, jest rozrywana, pojawia się miłosierdzie, bo miłosierdziem miłość ponownie przywołuje, a ludzka miłość to robi lękiem. Więc ludzka miłość nie ma żadnego związku z miłością Bożą, bo gdy rozpada się, pojawia się lęk, a nie miłosierdzie. A gdy rozrywana jest miłość człowieka i Boga, właśnie ta miłość prawdziwa to w Ojcu i w Chrystusie Panu i w Synu i w Duchu Świętym pojawia się miłosierdzie, czyli zabieganie jeszcze głębszą miłością. Nie lękiem, ale miłością.
Jest aktywną miłością, która z całej siły wydobywa, ponieważ śmierć Jezusa Chrystusa, a w jaki sposób? Właśnie widzimy. Jezus Chrystus przychodzi i życie swoje oddaje, czyli jest świadectwem, jest owocem tej miłości. To jest owoc tej miłości. On jest owocem tej miłości, świadectwem tej miłości, a jednocześnie owocem. Jest owocem miłości do nas, owocem. On w ten sposób świadczy. Świadczy o miłości, jaką ogromną ma do człowieka. Proszę zauważyć, gdy człowiek stanie na poziomie rozumienia, będzie na takim poziomie, że będzie rozumiał miłość, owoc miłości, który na drzewie się zrodził, bo będzie rozumiał w pełni, kim jest. Że Chrystus, Bóg, przyjął ciało z Marii Dziewicy, stał się człowiekiem i z miłości do człowieka oddał swoje życie, aby mógł człowiek żyć. Gdy chcemy to pojmować w sposób ludzki, jest to poza zasięgiem wszelkim. Jest to, jakbyśmy chcieli oglądać słońce w pochmurny dzień. Nie możemy go widzieć, ponieważ ono jest pod grubą powłoką chmur kilku kilometrów i nie widzimy tego słońca. Ale kiedy jest pogodny dzień, nie musimy patrzeć w słońce, nie możemy na nie patrzeć, bo jest tak jasne. Ale cieszymy się, że ono jest, bo je czujemy wszędzie. Czujemy je na swoim ciele. Wszystko jest jasne, wszystko jest oświetlone. Nie musimy patrzeć w tarczę słoneczną, ale widzieć, że jest słońce, ponieważ słońce świecące na ziemi, kiedy nie ma chmur, ono usuwa całą ciemność, daje ciepło, czujemy je na skórze, czujemy je w każdej chwili, w każdej części naszego ciała, czujemy, nie musimy na nie patrzeć, nie musimy się w nie wpatrywać. Prawdziwa miłość to jest właśnie ta moc, kiedy już rozumiemy, kim jesteśmy dla Boga, w ogóle kim jesteśmy. To jest tak, jakbyśmy spojrzeli w słońce. Nie musimy patrzeć w tarczę słoneczną, bo ona jest nie do wytrzymania, ale w całym naszym ciele słońce wszystko oświetla, oświetla świat, a jednocześnie wpatrujemy się w słońce duszą swoją, która stamtąd pochodzi. Ona pochodzi z tego samego światła, z tej samej mocy, z tej samej doskonałości. Fragmenty wykładu z 29 marca 2016 roku.